Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Polski i Maryja, Królowa Polski. Fundacja Jezusa i Maryi wypełnia zapowiedziane wcześniej plany organizacyjne. Produkcja przedstawianych produktów ruszyła z opóźnieniem. Obecnie banery i ikony są rozsyłane zgodnie z napływającymi zamówieniami. Produkcja figurek i modlitewników rozpocznie się w grudniu. Wobec tych ustaleń można składać zamówienia, aby wreszcie wszystkie dzieci Boże Królestwa miały szansę się zabezpieczyć. Prosimy bardzo o włączenie się każdej rodziny w ostateczne zaangażowanie w głoszenie Królestwa. Zewnętrznie głosimy je i reklamujemy na naszych domach, balkonach, tarasach, ogrodzeniach oraz w ogrodach, stawiając kapliczki i organizując ołtarzyki w każdym domu. Oferujemy dzieciom Królestwa pełne zabezpieczenie na terenie całej Ojczyzny, bo to od Was zależy, czy przyjęliście w swoim sercu i wokół siebie, że tu i teraz istnieje już deklarowane Królestwo Jezusa i Maryi. Swoim zaangażowaniem potwierdzimy przynależność do nowej społeczności, jako wybrani narodu wybranego, do nowej ery Ducha Świętego. Na to wybraństwo trzeba zapracować osobiście. Każdy, począwszy od siebie, promieniuje wokół nowym porządkiem według Bożych dekretów ogłoszonych przez wielu proroków oraz samego Jezusa i Maryję. Zapraszamy na stronę krolestwojezusimaryi.pl oraz do kontaktu telefonicznego pod numer telefonu 664 931 301 w celu zapoznania się z całym asortymentem produktów. Wszystkie dewocjonalia są poświęcone i zaopatrzone w błogosławieństwo kapłana lub egzorcysty. Dodatkowo do każdej przesyłki z Królestwa dołączamy gratis sól egzorcyzmowaną, a do figurek także olej egzorcyzmowany. Jednocześnie chcemy z całego serca podziękować ofiarodawcom, hojnym darczyńcom za przekazane ofiary i cegiełki, które są niezbędne do funkcjonowania fundacji. Dzięki tym darom serca przetrwaliśmy trudny okres, pokrywając opłaty księgowe, ZUS oraz wszelkie comiesięczne koszty. To daje nam siłę przetrwania w celu wypełniania woli Bożej. Halina Maria, z Panem Bogiem.